Teraz, w pandemii, ta zmiana zaskoczyła nas totalnie, chociaż my jako organizacja jesteśmy do niej przygotowani, bo obserwowaliśmy, że od początku zaczął królować styl casualowy. Kobiety przestały nosić formalne garnitury, zrezygnowały z rzeczy, które są niewygodne. Tak naprawdę zniknął dress code, pojawił się dres i to jest nasz bestseller. Może jest to niewiarygodne, ale mamy bardzo dużo dresów. Oczywiście one są inne, eleganckie, z wełny, z kaszmiru, z weluru. Myślę, że ta wygoda, która zagościła w czasach pandemii, nie wyjdzie szybko z mody. Moda postpandemiczna będzie ją bardzo przypominać i na pewno zagościła nie tylko w naszych domach, ale w naszych sercach, bo wspaniale jest założyć sportowe buty czy płaskie buty zamiast szpilek. Bardzo modny jest sztruks, nieśmiertelny jeans. Ogromnie ważne są t-shirty, które naprawdę są podstawową częścią garderoby kobiety. Zakładamy je pod marynarki, nie łączymy może marynarek z bardzo formalnymi koszulami, tylko staramy się właśnie pomieszać jeansy z t-shirtem, z marynarką, z butami sportowymi. Ten look myślę, że jest bardzo bliski wszystkim kobietom, bo tak ubieramy się w czasie weekendu i to jest to bardzo duża zmiana.